Cześć wszystkim, witam was w to piękne środowe popołudnie, kiedy nagrywam tutaj te słowa. Niterus z tej strony i oto już zdaje się dziewiąta część, tak, to już dziewiąta część naszego Let's Fail Wiedźmin dwa. A dostałem kilka komentarzy, że, że mój komentarz do gry nie jest wystarczająco e, energiczny i umieramy. Nie jest wystarczająco energiczny, więc postanowiłem popracować troszkę nad komentarzem, żeby on był bardziej żywiołowy, bardziej emocjonalny, wyrażał całą frajdę, którą przynosi mi to granie. Akurat Wiedźmina dwa, który jest świetną produkcją, ale jakby jeszcze C D Projekt Red poprawił kilka bugów, to byłbym im bardzo wdzięczny. W każdym razie.
Smok wrócił!
Dokładnie, dzięki Folteście to chciałem powiedzieć. Smok wrócił i po raz kolejny chce nas zjeść, nie? Zabić, cokolwiek. Porozwać na kawałki i zostawić swoim młodym na pożarcie. E, jest to, przynajmniej tak powinno być, tak się, tak się wyświetlało na ekranie. Quick Time Event, w którym uciekałem przy, przed smokiem. Ale hmm, czy widzieliście tu jakieś wskazówki odnośnie tego, co powinniśmy robić? Otóż właśnie nie. I jest to problem, na który nie tylko, z którym nie tylko ja miałem pewne trudności. Dokładnie ten, ten, ten fragment gry, ponieważ na ekranie nic nie ma, nie wiadomo, co trzeba robić. E, I pięknym tego dowodem jest to, co widzicie teraz na ekranie. Wipe, wipe, nie żyjemy, tu nas zjadł, tu nas zjarał, tu nas zjarał, a potem zjadł, albo w odwrotnej kolejności. W każdym razie, no właśnie, przecież widzicie, to jest jakaś tragedia. E, I sorry C D Projekt, e, troszeczkę daliście tutaj, daliście tutaj ciała, tak to nie powinno wyglądać, bo to jest frustrujące, to nie jest zabawa, to jest mordęga. E, I cieszę się, że nie tylko ja miałem problem z tym fragmentem gry, ponieważ Nerd Rage na, na forum Wiedźmina dwa jest wręcz olbrzymi i lu-, ludzi narzekających e, na ten fragment jest masa, więc czuję się w jakiś sposób usprawiedliwiony, że szło mi, jak właśnie widzicie na załączonym wideo. E, E, otóż tak. Udało mi się znaleźć w internecie, w przerwie między, w przerwie między nagrywaniem odcinków, udało mi się znaleźć w internecie e, pewną radę, taką bardzo ważną radę, e, wręcz witalną dla przejścia tego etapu, co tu trzeba robić. E, nie zgadnijcie, ta rada jest wyjątkowo prosta. Otóż biegnij w dół i naciskaj spację. E, no i jest do tego jeszcze jeden mały trik, który, który może wam pokażę, raczej pewnie go będziecie mogli zobaczyć. Otóż właśnie tak. E, Otóż właśnie tak. Eee, za każdym razem, kiedy smok... Znaczy, może, może po kolei. Eee, nie możemy zacząć uciekać od razu. Potrz- musimy poczekać tak z dwie sekundy i dopiero potem ruszyć. Wtedy, gdy smok do nas podbiegnie i chce, zechce nas uderzyć swoją łapą, musimy skręcić w lewo, tak? Wciskając przycisk tam A, tak? Wciskając A i, i wtedy musimy uciec w lewo. I za każdym razem, jak on to robi. E, to, że naciskamy spację, pokazuje nam to, co właśnie przed chwilą,
Smok wrócił!
że chowamy się przed okniem. A teraz zobaczcie, jak mi się to wreszcie udało przejść.
Nie mogę!
No i tu zbagował nam się smok. Fajnie, nie? I teraz tylko lewy przycisk myszy i wykałaczką zęby. No i pięknie, no i w ten piękny sposób utraciliśmy nasz wiedźmiński miecz. Jesteśmy jak bez ręki albo bez nogi. No bo czym jest wiedźmin bez swojego wiedźmińskiego miecza? Właśnie.
Znowu ocaliłeś mi życie. Możesz prosić o co tylko chcesz, Wiedźminie. Oczywiście w granicach rozsądku.
Opuszczam dwór, panie. Pragnąłbym, żeby Triss Merigold mogła odejść ze mną, jeśli będzie chciała.
Pewnie, że będzie. Ślepy jesteś. Zadłużyła się w tobie po uszy. <laughs> Możecie odejść. Nikt wam nie będzie przeszkadzał. Masz moje słowo.
Okej. Pogadał sobie Foltest, zapisaliśmy grę, pobiegaliśmy w kółko, nic tu nie ma, a więc możemy z czystym sumieniem wejść na górę i obejrzeć budującą cutscenkę. A więc budująca cutscenka nadchodź.
Kto idzie?
Król Foltest! Przyszedłem po moje dzieci. Geralt, poczekaj. Mógłbyś je wystraszyć.
Bogom niech będą dzięki. Moje modły zostały wysłuchane.
Idź, Busi.
To nie jest mój ojciec.
Ale to wciąż twój król, chłopcze. Biją na triumf. Twierdza padła, miasto zdobyte. Panie, czas podziękować praojcu i matce stworzycielce za zwycięstwo.
Chwila, ślepcze. Pół roku nie widziałem moich dzieci. Bogowie mogą poczekać. Posłuchajcie mnie. Pokłóciliśmy się z waszą mamą, ale to już przeszłość. Źli ludzie oszukali ją i chcieli mi zrobić krzywdę, ale zostali ukarani. Wszystko będzie dobrze. Nie płacz, synku. Kiedyś zostaniesz królem, a królowie nie płaczą.
Nadchodzą zbrojni, panie. Dzieci, idźcie do refektarza.
Za chwilę przyjdą tu moi rycerze. Kiedyś będziecie nimi rządzić. Ale najpierw Busi musi umyć twarz i usunąć ślady łez.
W komnacie obok jest wiadro z wodą.
Anais, pomóż bratu.
Te dzieci są jakieś niedorobione.
Panie, modlitwa
To są królewskie dzieci.
mają twoje oczy, panie.
Nie, ale zau- zauważyliście, że te dzieci są jakieś niedorobione, brzydkie, krzywe, skarłowaciałe i z brzuchami. Jak kto robi tak dzieci w grach? Dzieci powinny być radosne, uśmiechnięte i w ogóle. Syf.
No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Foltest dużo o tobie opowiadał.
Gdyby nie on, byłbym włóczęgą albo pijakiem. Powiedziałbym, że Foltest zrobił dla mnie więcej niż ojciec. A mój ojciec nie zrobił dla mnie nic. Nawet go nie poznałem. Dlatego nie spocznę, dopóki morderca nie zostanie ukarany.
Co ty tak właściwie robisz, Roche?
Wykonuję rozkazy, których inni nie potrafią wykonać.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Zapolowałbym na tego królobójcę.
Wiesz, gdzie go szukać?
Scoia'tael pomogli mu w ucieczce. Od nich trzeba zacząć. Myślę, że wiesz, co to za jedni.
Niby skąd mam wiedzieć?
Mieli trofea, maski w niebieskie pasy.
Komando Iorwetha. Zatem mamy trop. Wiem, gdzie ich szukać.
Daj mi pić. Tortury wywołują u mnie ogromne pragnienie.
W sumie, dlaczego nie? Wes! Przynieś nam coś do picia.
No, nie można było tak od razu.
Sam jesteś sobie winien. Twój los w twoich rękach. Dziękuję.
Kobiety służą w jednostkach specjalnych. Hm, nie wiedziałem.
Wes jest jednym z moich najlepszych żołnierzy.
Jak trafiła do niebieskich pasów?
Wyciągnąłem ją z łap Scoia'tael. Miała szesnaście lat, jak spalili jej wioskę i wyrżnęli mieszkańców. Spodobała się dowódcy komanda i tylko dlatego ją oszczędzili. Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Dotyczące śmierci króla?
Śmierci Geralta. Raport dotyczy wydarzeń sprzed pięciu lat.
No, wielkie dzięki w każdym razie za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.